Hej siemanko, z tej strony Mario YT. Dzisiaj jest drugie podejście i drugi filmik do zdobycia tego auta, tego Pontiaca, czy tam innego auta. Oglądajcie filmik do samego końca, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i to koniecznie. A ja tutaj nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Moim dzisiejszym celem jest najpierw chyba pojechanie tam do muzeum, jeżeli zdążę. Albo obrabowanie pociągu, jeżeli mi się uda. Choć na to nie liczę. Tutaj szybko coś. Tu. Tu. Tutaj. I tutaj. Dobra. Teraz wracamy po moją furę. I mogę zanieść to do kolektora. Dobra, nie chce mi się chodzić, więc tam podjadę. Dobra, a to jest moje auto. Tak, moje autko. Chwila, to. Co tu się stanęło? Chwila, chwila. Tu? To tu złaś. Przepraszam was za to, ale mój królik znowu mi wlazł na łóżko. Bo on umie wchodzić na łóżko, mówię wam. I powiem wam tylko tak. To, co powiedziałem jeszcze innej osobie. Jeżeli na moim... Co to się stanęło? Jeżeli na moim kanale do wakacji będzie 20 subskrypcji lub 20 łapek pod jakimś danym filmem, ale to wtedy no to wtedy coś zrobię takiego hardkorowego. Także radzę wam zostawić. Kurde, policja! No nie, złapała mnie! Ratunku!
Dobra. Znowu musimy gdzieś jeździć i szukać. Chociaż w sumie ja tak szczerze i tak wiem, że mi się nie uda uzbierać na to auto. Znaczy uzbierane już dawno mam, ale znaleźć, także po prostu będziemy jeździć po mieście i kraść, coś tutaj zarabiać. Także będzie grubo. O, piłka! Zabieram piłkę ze sobą. Chodź tu. A. Oj, nie, nie w bramkę. Dobra, odbite, od słupka. Pyk. Tyk. Aha, ona ewidentnie nie chce uciekać. Dobra, jeżeli chcecie więcej odcinków z Jailbreaka, no to 7 łapek w górę musicie dobić. To wtedy będzie kolejny filmik. Dobra, ja szybko muszę tutaj zajść do autka i śledzić tą policję. Dobra, ja tutaj po cichu sobie tak tutaj. Co ona tak zasuwa? No. To było łatwe. Tutaj w prawym dolnym rogu mam odpaloną aplikację. Tam jestem z Nini, z jednym moim koleżką. Może się już odezwać.
Cześć, witam wszystkich.
Wbijajcie do niego na...
Twitcha pod nazwą Maximus.
Dokładnie. Tak.
Jak zaobserwujecie też mój kanał też na Mario SSQG5, to tam odcinków
Tak, bo ostatnio była przerwa na 2 tygodnie. Ale teraz dwa razy dziennie będą odcinki. Także opłaca się tutaj subować, łapkować, oczywiście w górę. A ja tutaj muszę szybko wyjechać.
Dobra. Ale ja się tutaj wpajkowałem. Dobra. Pociągu już nie chcę obrabowywać, bo tam się mało zarabia. Kurde, tak jeżdżę po tym mieście, jeżdżę. Tak. Trochę tak nie ma nic. Ej, Maximus! Słyszysz? Powiedz, gdzie ja mam jechać? Bo ja tak planuję do muzeum wpaść.
Ja też tak myślę.
No, bo tam dużo się zarabia.
No, dużo się ma.
Kurde, zawracaj, zawracaj. Co to tutaj mnie tak szczeliło? Dobra, teraz jakoś tam. O, le, wjechałem pod górkę. Ui! Może tutaj będzie jakaś taka konkretna fura stała, którą bym mógł sobie kupić. O, ładna, ładna ta fura. Ten motor. Jaki wariat! Co jest? Dobra. To za drogie. To niby bym mógł. O, to też za drogie. Nie, nie chcę mi się tego czegoś kupować. A przy okazji może uda nam się zarobić co nieco. Aha. No to nie uda nam się zarobić co nieco. Muszę dalej kamaru. A, jeszcze tutaj jest jakieś takie... A nie, to jest takie pewnie nie do kupienia. Hop. Hop. Dobra, jadę pod bank i pod jubilera, bo tam czasem stoją takie konkretne fury. I tam czasem można sobie niektórą kupić i ją odjechać. O, no właśnie jak tutaj już coś tam widzę. O, jakimś Lambo mi wyjechał. Tutaj tak.
A chwila, a to? No tutaj nic takiego nie ma. Jadę pod jubilera, nie? Tutaj tak. A no tutaj takiego nie stoi. A tutaj też nic. No błagam. Jeszcze raz gdzieś tutaj popatrzę w mieście. Tutaj pod bunkiem. Tu. No jakieś to jest takie. Nie stać mnie? Nie, to na żadne mnie nie stać, ale tutaj. Ale to ja sobie wezmę. O, do banku można się dostać. Dobra, to wchodzę, panie. Dzień dobry. Ej, czemu ja nie mogę tego... O, dziękuję. Ej, no co jest? Zaraz ja go postaram się tutaj tak rozwalić. Piążkami. Pyk, pyk, pyk. Rozwalone, niestety nie mogę go tutaj wziąć. Dobra. Jestem jak ninja. Ej, ktoś mi głowę przestrzelił. Tak nie wolno. Co jest? Ej, co jest? Czemu? No dobra, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka.